No tak, po pierwsze spadające ceny mają duży wpływ na sprzedaż, po drugie fakt, że jako jedyni w Europie nie musimy mieć zezwolenia na CB Radio, a po trzecie jest to po prostu moda i dla niektórych już prawie styl życia, a raczej nawet styl jazdy.
No i Karina Stadnicka wsiadła do kilku samochodów, nie tylko tirów, ale również samochodów osobowych i pojeździła z panami i paniami, którzy posiadają CB Radio.
Nazywam się Tomek Zagóra. Mój pierwszy kontakt z CB Radiem to jest 91 rok. Zobaczyłem to u kolegi, spodobało mi się, posłuchałem chwilę i zapragnąłem. No i pierwsze radio to było malutkie, prościutkie, Cobra 19+, do tego antena na dachu, mała magnesówka na kawałku tacki pod herbatę i zasilacz od kolejki Pico. Brumiło to strasznie, zakłócałem wszystko, ale słuchałem i od tego się zaczęło.
A co można usłyszeć na takim CB radiu?
To zależy, co chcesz usłyszeć. CB Radio dla kogoś, kto potrafi się temu obsługiwać, to jest atlas drogowy, to jest informator o korkach, o wypadkach, o objazdach, o remontach, o wszystkim. To nie jest tak do końca, że radio CB to jest tylko tak zwany antymisiek, chociaż w każdej grupie są czarne owce, które używają tego wyłącznie do tego, żeby sobie ułatwić bezkarne łamanie przepisów.
Mobilki jak Płaska w stronę Piaseczna, czy coś do Wilanowskiej też stoi? Na jakiej odległości?
Nadkomisarz Krzysztof Hajdas, Komenda Główna Policji.
Jakie jest zdanie policji na temat takiej powracającej fali i mody na CB Radio?
Trzeba pamiętać, że najpoważniejszym wykroczeniem, czyli tym, które powoduje najwięcej wypadków w naszym kraju, jest przekraczanie prędkości. Policjanci kontrolują prędkość kierujących w tych miejscach, gdzie jest to najbardziej niebezpieczne. Jeżeli kierowcy przy pomocy CB Radia ostrzegają się o tym, że w tych miejscach stoi policja i dzięki temu cały sznur samochodów zwalnia, to jesteśmy jak najbardziej za. O jednej rzeczy tylko warto pamiętać. Ostrzegając się o patrolach policyjnych, może się zdarzyć tak, że ostrzeżemy również na przykład złodziei samochodów, żeby nie poruszali się tą drogą, bo za 300 metrów stoi patrol drogówki. To jest ta ciemniejsza strona używania i ostrzegania się o stojących patrolach. Niemniej w momencie, kiedy kierowcy ostrzegają się o tym, że policjanci stoją, że kontrolują prędkość, wtedy z reguły zwalnia cały sznur samochodów, nie tylko tych wyposażonych w CB Radio, ale również innych kierowców, którzy nauczyli się już zwracać uwagę na sposób zachowania tych kierowców, którzy CB Radio mają.
No dobra, jak to działa? Kupujemy sobie takie CB radio, które teraz jest całkiem niedrogie, bo chyba już za 300 zł można sobie skompletować. No i co, musimy sobie wymyślić jakiś numer, no jak się kontaktować z innymi użytkownikami?
Ci, którzy używają radia od dłuższego czasu bądź w jakiejś wewnętrznej grupie, wymyślają sobie albo jakiś pseudonim. W moim przypadku jest to Góral Stegny od samego początku, albo wywołują się po prostu po imionach. Natomiast na chwilę obecną, z racji tego, że znakomita większość użytkowników idzie do marketu, kupuje radio, wywołuje na zasadzie kolego, kolego. I to wszystko.
Czy obserwujesz, że teraz tych użytkowników CB Radio jest więcej?
Od momentu, kiedy ludzie zorientowali się właśnie, że można tego używać przede wszystkim bez jakichkolwiek zezwoleń na chwilę obecną. Na pewno jest znacznie więcej użytkowników, ale jest cała tak zwanych, jak ja to nazywam, posiadaczy.
On tylko posiada radio, czasami włączy, dowie się, jak ścieżka gdzieś tam. To jest wszystko, do czego on potrzebuje radia. Widać i słychać, że CB Radio robi się coraz bardziej popularne.
Chwilę jechał ktoś może z Konstancina? Jak tam ścieżka wygląda?
Mam na imię Hubert. Ja kupiłem radio, po prostu zamontowałem sobie, żadnego niku, żadnego pseudonimu nie musisz mieć. To są ogólnie ludzie dostępni. To jest na kanale 19, to jest ogólny drogowy kanał dostępny dla wszystkich, prawda? Więc te wszystkie informacje, wszystko podane są na tym jednym kanale. Sposób montażu też jest bardzo prosty, bo to jest, może być pod gniazdo, pod zapalniczkę, no i antena na dach, prawda? I można to po prostu położyć na siedzeniu, sobie to leży.
Ale zdarza ci się zadawać jakieś pytania, czy raczej słuchasz?
Są ludzie, którzy słuchają tylko tego radia, prawda? Ja od czasu do czasu zadaję tam jakieś pytanie, że czegoś poszukuję, nie wiem, nie mogę zdążyć na przykład mapy wyciągnąć, prawda, i szukać tego na mapie. Po prostu ludzie podaję, gdzie jestem, w jakim miejscu, prawda, jakim samochodzikiem jadę czasami i po prostu ten, kto jest najbliżej mnie, mówi, że widzi mnie, prawda, i podaje mi jak najbliżej dojechać do jakiegoś tam punktu, którego po prostu ja potrzebuję.
No ale tak na dzień dobry to co się mówi? Mobilki, mobilki, czy co?
Dokładnie, można krzyknąć różne hasła, można właśnie te mobilki, mobilki, gdzie mogę dojechać i w ogóle. No i oczywiście, no tam, jeżeli człowiek któryś tam oczywiście powie nam, prawda, gdzie co się znajduje, no to dziękujemy mu poprzez, nie wiem, szerokości, bajo, prawda, z tego typu pozdrowienia z drogi.
Dziękuję ci bardzo, kolego. Powodzonka dla ciebie i nie trać nerwów w tym korku. Powodzenia.
Natomiast niektórzy to radio wykorzystują do jakichś tam różnego rodzaju tam jakiś awantur, sprzeczek, jakieś tam pewnego rodzaju wyzywania się od czegoś, ale to już się rzadko zdarza.
I powiedzcie mi proszę, Niepodległości dokąd stoi? Tylko
Nazywam się Marek Szkop, pracuję w firmie Avanti Radiokomunikacja w Warszawie. Priorytetem dla ludzi, którzy kupują CB, to jest to, żeby uchronić się przed kontrolami policyjnymi, ale nie można zapomnieć o tym, że CB Radio spełnia funkcję bezpieczeństwa na drodze. Tak naprawdę CB Radia przedział cenowy jest dosyć duży, to jest od 200 zł do 400, 600, 800 zł, w zależności co radio w sobie posiada. Na przykład takim bajerkiem to jest S-metr, który pokazuje siłę sygnału, na przykład komórki pamięci, na przykład blokada szumów automatyczna, bo większość radii ma ręczną, czyli ustawia się pewien próg i to reguluje się ręcznie. Są też takie automatyczne, tak zwane automatyczne squelche. Jest funkcja RF Gain, która służy do regulacji czułości odbiornika. Na przykład jesteśmy w mieście, jest duża ilość użytkowników, jest duży harmider, więc można sobie czułość skrócić i wtedy poprawia się jakość odbioru.
Mobile, jak wygląda trasa Łazienkowska od Ronda Jazdy Polskiej w stronę Pragi?
A masz takich kolegów, których kojarzysz właśnie z CB Radia od samego początku?
Tak, taką stacją, która na radiu jest, że tak powiem, od zawsze. Tutaj taka stacja nazywa się Jędrek Mokotów. Jego wszyscy znają po prostu tutaj. No.
Na takim radiu to się rozmawia tylko właśnie, gdzie policja, gdzie korek, gdzie jakieś utrudnienia, czy tam Tak normalnie można sobie też pogadać, czy nie? Jak to jest?
Profil w tej chwili się zmienił. Jak ja zaczynałem na początku lat 90., to był taki okres, kiedy to radio CB to był taki powiew wolności. Można było sobie założyć antenę, rozmawiać z kim się chciało i gdzie się chciało. Wtedy to był środek komunikacji. Nie było komputerów, nie było telefonów komórkowych, w związku z tym nie było SMS-ów, czatów i tak dalej. Dochodziło do tego, że ja do rodziny w Kielcach na przykład wysyłałem informacje poprzez kilkanaście stacji po drodze. I moja siostra odpowiadała mi tą samą drogą. Te informacje dochodziły i tak żeśmy się komunikowali.
Czy w CB Radiu jest jakaś etykieta, taki kodeks niepisany?
Kiedy wchodzimy na jakąś częstotliwość, najpierw należy posłuchać, czy tam ktoś przypadkiem nie rozmawia. Jeżeli ktoś rozmawia, próbujemy się wtrącić, używając słowa break. Czekamy, aż zostaniemy wpuszczeni do rozmowy. Nigdy, nigdy nie staramy się wejść, bo jesteśmy silniejsi, bo nasz rozmówca jest bliżej, w związku z tym my się dogadamy. Niestety z powodu tego, że coraz więcej właśnie jest użytkowników, jak ja to mówię, posiadaczy radia i świadomość tego, czym jest radio CB, jest niestety w chwili obecnej żenująco niska. Nam się nawet w tej chwili między stacjami bazowymi po Warszawie bardzo ciężko jest porozumieć, bo spora grupa ludzi po prostu wchodzi na kanał, zakłóca.
Czy orientuje się ktoś, ulica Krasickiego od Woroniczej, w którym to będzie miejscu?
Ty masz to obok nas gdzieś.
No, jak Woronicza to gdzieś tutaj.
Woronicza, Krasickiego.
No też można ulicę sprawdzić. No dobrze, dobrze. Myślałam, że to takie, wiesz, jest takie, nie ma żadnego kodeksu, tylko każdy tam nie o policji mówi, a tutaj jest po kolei.
Każdy sobie rzepkę skrobie.
Karina Stadnicka to sprawdzała.
No widzisz.
Wiesz, to teraz czytam, że będzie it's not enough, ale jak ja to czytam, to dla mnie już jest chyba enough.
Dla mnie jest bardzo enough, zwłaszcza że mam w planie jeszcze meczyk piłki nożnej dzisiaj. <laughs> Więc wybywam niniejszym.
A ja mam w planie spanie. Justyna Dżbik.
Tomek Michniewicz, dobranoc.
Do jutra.